Zdrowe, zrównoważone budownictwo to temat ważny, aktualny. Jak w tym kontekście przedstawia się działalność firmy Hormann? Jak rozwiązania oferowane przez firmę odpowiadają na wyzwania związane ze zrównoważonym budownictwem?
Temat zrównoważonego budownictwa został podjęty przez firmę Hormann już wiele lat temu na targach Bau w Monachium. To jest takie wydarzenie, które jest największym wydarzeniem budowlanym, można powiedzieć, w Europie. Po pierwsze, nasi właściciele, jest to firma rodzinna, podkreślam, ogromny koncern, ale dalej, dalej rodzinny, wszystkie swoje fabryki zaopatruje w zieloną energię. To nie znaczy, że podciągnięto zielony kabel, ale płacą drożej za prąd i to, co płacą tą nadwyżkę, jest inwestowane w alternatywne źródła energii. To jest jedna strona, tak, produkcyjna. Potem nasze produkty, których optymalizacja pro-, procesu produkcyjnego, zminimalizowanie odpadów i oczywiście produkty, które są dopasowane na przykład do domów pasywnych, tak, żeby tą emisję ciepła zmniejszyć. Także ten temat jest bardzo gorący. Myślę, że, że Niemcy są takim europejskim wiodącym państwem w, w tym aspekcie, no i powoli to do nas od zachodu do wschodu przez całą Polskę powoli to dociera. Chociażby program Czyste Powietrze, który teraz też jest na ustach wielu tych, którzy modernizują, to też my aktywnie w tym bierzemy udział.
Targi P S B to okazja do zawierania kontraktów, ale również do rozmowy na temat przyszłości. Rozmawiamy między innymi na temat ambicji i kierunków rozwoju. Jakie są najważniejsze zamierzenia rozwojowo-sprzedażowo-inwestycyjne w firmie Hormann?
Firma Hormann przez wiele lat, czy od wielu lat poszerza swoje portfolio produktów. Kojarzeni jesteśmy z bramami. Ten rok nazwaliśmy u nas rokiem drzwi. Wiele osób nie kojarzy firmy Hormann z drzwiami. Mamy drzwi wejściowe do domów, mamy teraz fantastyczne drzwi drewniane wewnątrz lokalowe i w tym kierunku zamierzamy się rozwijać, ale mamy także systemy bezpieczeństwa, takie słupki wyjeżdżające czy zabezpieczenia, to w tym teraz w, w tych czasach jest bardzo ważny aspekt. Systemy parkingowe, także portfolio jest cały czas powiększane, żeby, ten, żeby ta stolarka plus systemy z tym związane, czyli parkingi, bramy, systemy szlabanów, to wszystko jest, jest jakby dochodzą te nowe produkty i te portfolio się poszerza. No i oczywiście automatyzacja. Automatyzacja produkcji, ogromne inwestycje w każdej fabryce, żeby być na tym najwyższym poziomie technicznym, ten high-tech, który, który, który jest, charakteryzuje jakby nasz, naszą firmę.